Mam nadzieję, że ten film na temat Nocy Świętego Bartłomieja się Wam podobał. I teraz omówimy sobie sytuację związaną z Anglią i z powstaniem anglikanizmu. Na sukces reformacji w Anglii wpłynął z kolei konflikt króla Henryka ósmego Tudora z papieżem. Władca w trosce o losy dynastii, konkretnie o pozyskanie męskiego potomka, zabiegał u zwierzchnika kościoła o rozwód, który dałby mu szansę na powtórne małżeństwo i zapewnił sobie potomka płci męskiej. Papież, jak wiadomo, odmówił i spowodowało to zerwanie przez monarchę angielskiego kontaktów z Rzymem. I tutaj macie informację na temat samego anglikanizmu i Henryka ósmego.
Nie, nie ma opcji.
No.
No i tak wyglądał właśnie omawiany Henryk ósmy Tudor, który wykorzenił Kościół rzymskokatolicki z Anglii w szesnastym wieku. Do zawarcia tego aktu supremacji, o którym było wspomniane w filmie, doszło w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku. Wtedy angielski parlament ogłosił właśnie akt supremacji, który uczynił Henryka ósmego głową kościoła w Anglii i tym samym zniósł zwierzchnictwo papieskie. Powstał w ten sposób podporządkowany królowi Kościół anglikański, Kościół Narodowy, w którym w późniejszych latach wprowadzono takie kroki, jak zaczęto używać liturgii w języku angielskim, a także udzielono komunii pod dwiema postaciami, czyli chleba i wina, tak jak było zapisane w Ewangelii, a także zniesiono celibat duchownych. Pod względem doktryny Kościół, doktryna Kościoła anglikańskiego, czyli anglikanizm, był podobny do kalwinizmu, zachował jednak sporo elementów liturgii katolickiej. Przeprowadzono, podobnie jak w luteranizmie, sekularyzację zakonów i konfiskatę ich majątków, co spotkało się z poparciem dużej części społeczeństwa. Teraz już o w podsumowaniu prawie mówimy o skutkach reformacji. W wyniku reformacji doszło do y, rozłamu chrześcijaństwa zachodniego w Europie i y, na y, trwający od jedenastego wieku konflikt pomiędzy chrześcijanami wschodnimi i rzymskokatolickimi, czyli schizma wschodnia tak zwana, nałożył się nowy pomiędzy katolikami i protestantami. I bezpośrednim tego skutkiem był wzrost nienawiści między przedstawicielami różnych wyznań, która często prowadziła do zamieszek, a tak jak w wypadku omawianej nocy świętego Bartłomieja we Francji, także do masowych rzezi przeciwników. W ramach takich ciekawostek można wspomnieć, że Kościół angielski i Kościół Anglii istnieje do dziś. Tytularną władzę zwierzchnią obejmującą między innymi prawo mianowania biskupów, ale nie kwestie wiary, sprawuje nad nim pre-, panujący monarcha, czyli tak naprawdę tytularnym zwierzchnikiem, zwierzchnikiem Kościoła anglikańskiego jest obecnie królowa Elżbieta druga, natomiast jego duchowym przywódcą jest arcybiskup Canterbury.
<clears throat> W wyniku dysput i sporów teologicznych z anglikanizmu przez stulecia wyodrębniły się liczne wyznania, funkcjonujące także współcześnie, najczęściej w Stanach Zjednoczonych, tacy, takie wyznania jak metodyści, baptyści, purytanie, a także prezbiterianie. I tutaj mapa przedstawia nam rozwój reformacji w Europie mniej więcej do tysiąc pięćset trzydziestego roku. To widać, że jeszcze nie obejmowało tutaj Wielkiej Brytanii, natomiast widzimy, że jest objęta tym Skandynawia, Szwecja oraz Dania, a także Niemcy oraz Inflanty. No i podsumowanie tego tematu. W tysiąc pięćset siedemnastym roku wystąpienie Marcina Lutra zapoczątkowało reformację. Wówczas ogłosił on tezy przeciwko sprzedaży odpustów. Jak wiemy, po kilkuletnim sporze został wykluczony z Kościoła katolickiego. Doprowadziło to do stworzenia nowego wyznania, czyli luteranizmu, a także powołania nowego kościoła ewangelicko-augsburskiego. <clears throat> Państwa Rzeszy w wyniku ustaleń pokoju zawartego w Augsburgu w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku pomiędzy luteranami i katolikami podzieliły się właśnie na katolickie i protestanckie i o religii panującej w danym kraju decydował władca, a nie papież. W szesnastym wieku pod wpływem nauk Jana Kalwina ukształtowało się nowe wyznanie, kalwinizm. A w Anglii na czele Kościoła Narodowego Anglikańskiego stanął Henryk ósmy, który odłączył się od papieża i od wyznania rzymskokatolickiego. Wyznania protestanckie odrzuciły zwierzchnictwo papieża, dotychczasową formę organizacji Kościoła i celibat duchownych. Za jedyne źródło prawdy wiary została uznana Biblia, którą przetłumaczono na języki narodowe. I jeszcze daty. tysiąc pięćset siedemnasty rok, ogłoszenie dziewięćdziesięciu pięciu tez przez Jana Lutra, przez Marcina Lutra, przepraszam, w Wittenberdze. tysiąc pięćset trzydziesty czwarty rok, yy, akt supremacji ogłasza, uchwalony przez parlament angielski, ogłasza Henryka ósmego głową kościoła w Anglii. W tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku Jan Kalwin tworzy pierwszą gminę luterańską, kalwińską w Genewie, gdzie rządzi konsystorz. Natomiast w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku zostaje zawarty pokój w Augsburgu, który kończy epokę wojen religijnych. Dziękuję za uwagę.